Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Mlecznej Drogi. Moi kochani, dziś porozmawiamy o tym jakże kultowym motocyklu Suzuki Bandit 1250 GSF. Za chwileczkę zaproszę tutaj mojego kolegę i to właśnie mój kolega, którego zresztą znacie już z poprzednich odcinków Mlecznej Drogi, Michał, opowie Wam o swoich doświadczeniach z jazdy tym motocyklem. Moi kochani, ostatnio tak się zastanawiałem, czy w ogóle jest sens robić takie odcinki, ale patrząc po liczbie otwarć, a zaznaczam, nie mam ani Instagrama, ani Facebooka, dochodzę do wniosku, że jak najbardziej ma to sens, żebyśmy takie odcinki przygotowywali. Dlaczego? Dlatego, że ja sam kupując motocykl oglądam różne review i czytam różne artykuły prasowe dotyczące danego modelu, który mnie interesuje. I wychodzę z założenia, że jeżeli na 10 takich artykułów, czy na 10 obejrzanych filmów 8 osób powie mi, że motocykl, którym ja jestem zainteresowany, jest dobry i spełnia te moje wszystkie jakieś tam założone oczekiwania, to on faktycznie będzie fajny. I ten program ma na celu pokazanie Państwu z perspektywy właśnie użytkowników walorów pozytywnych i takich właśnie negatywnych każdego danego motocykla, jaki pojawia się na Mlecznej Drodze. Także moi kochani, popatrzcie sobie, jak ten motocykl pięknie prezentuje się na drodze, a już za chwilkę widzimy się tutaj z moim kolegą Michałem i on opowie Wam o tym właśnie pięknym rumaku. Moi kochani, czekajcie, czekajcie, zanim go zobaczycie w akcji, to jeszcze jedna taka uwaga. Ja w tym odcinku nie będę Wam opowiadał na temat tego motocykla, jakim on jest motocyklem, że to jest rocznik 2008, który zastąpił znanego i sławnego Olejaka, że ten motocykl był produkowany od roku 2007 do 2012, gdzie po 3 latach nieobecności znowu powrócił na drogi. Nie będę Wam mówił, że ma 97 koni mechanicznych, nie będę Wam opowiadał o jego newtonometrach i innych rzeczach, bo to wszystko zostało już <laughs> powiedziane w wielu innych fantastycznych artykułach i filmach dotyczących tego modelu. Także o tym zapomnijcie, rozmawiamy już za chwilę o właściwościach jezdnych i odczuciach Michała dotyczących tej maszyny. Mleczna Droga.
No i jest mój kolega Michał. Michał, witam Cię serdecznie.
Hej, witam wszystkich.
Słuchajcie, tak ten motocykl nas podzielił, ale to głównym bohaterem tego odcinka jest Suzuki Bandit 1250 GSF. Także ja stanę sobie z tyłu, żeby go tak pięknie było widać, a tutaj drugi aktor tego przedstawienia, Michał, będzie stał z przodu. Michał, mam do Ciebie takie pytanie. Zanim zaczniemy rozmawiać o tym motocyklu, Ty już masz jakieś doświadczenie, bo to nie jest oczywiście Twój pierwszy motocykl, jeździsz od wielu lat. Powiedz mi, dlaczego akurat kupiłeś Bandita?
Zawsze kupowałem motocykle tak w granicach 600 cm, 800 cm i byłem po prostu ciekaw, jak faktycznie jeździ się motocyklem, który ma trochę powyżej litra. No różnica jest naprawdę kolosalna, ogromna i jestem mega, mega zadowolony. I to nie tylko dlatego, że to mój motocykl, ale no po prostu różnica jest tak kolosalna, że warto, warto próbować wsiadać na coś większego i coś po prostu innego.
Dokładnie. Michał, Ty masz ten motocykl już od chyba ponad roku, jeśli ja dobrze pamiętam, prawda?
No to będzie chyba akurat 2 lata, tak w tym roku będzie. Akurat właśnie na zimę, bo chyba jakoś jesienią 2 lata temu go kupiłem.
Jaki przebieg w tej chwili?
O, całe 20 tysięcy.
To jest nic jak na ten...
<laughs> 20 czy 21. Nie najeździłem za dużo jeszcze faktycznie. Kiedyś męczyłem cały czas motocykle i do pracy, i na wycieczki, i na weekendy. Teraz troszeczkę mniej, ale za to jak już jadę, to jadę z wami w jakieś fajniejsze kilometry i fajniejsze okolice.
Albo my z tobą. <laughs>
<laughs> Ale wy ze mną. My razem, tak, my razem.
Poświadczam, słuchajcie, stali widzowie Mlecznej Drogi, tak jak powiedziałem we wstępie, Michała już znają. Jeśli go nie znacie, to ja odcinki z naszych takich różnych wypadów podłączę pod ten film w opisie, także możecie sobie kliknąć, pooglądać. Zapraszam, zachęcam. Fajne, Walia, Anglia, bardzo ładne tereny, także zachęcam Państwa. Dobrze, Michał, zacznijmy sobie może od samego początku, od samego przodu. Układ hamulcowy w tym motocyklu.
No, mój pierwszy motocykl z ABS-em. Kurczę pieczone. I wiecie co? Działa. Mało co Andrzejowi w dupę nie wjechałem, ale zadziałało elegancko. Naprawdę, no moja wina, troszkę się zagapiłem wtedy, także jak na razie nie mogę narzekać. Miewałem jakieś problemy w poprzednich motocyklach, często się zapiekały klocki, ale tutaj jak na razie, mimo niewielu mil, które zrobiłem, na razie wszystko działa.
Także naprawdę standardowe zawieszenie. W przeciwieństwie do Horneta, którego kiedyś miałem, amorki były upside down. Tutaj są zwykłe, ale naprawdę współpracują super, nie nurkują za mocno. Także trochę cały czas tego sportowego charakteru zostało w tym motocyklu.
Ja jako ciekawostkę jeszcze tylko Państwu dodam, że ten motocykl pojawił się na rynku w 2007 roku, oczywiście odświeżony, z lekko zmodyfikowanym silnikiem, również ramą i zawieszeniem. I on występował w dwóch wersjach, z ABS-em i bez ABS-u. Jeśli chodzi o Anglię, o Wielką Brytanię, dostępny był tylko i wyłącznie z ABS-em. Także jeżeli trafi Wam się tutaj na rynku brytyjskim Suzuki Bandit bez ABS-u, to musicie wiedzieć, że on nie pochodzi od dealera tutejszego, tylko najprawdopodobniej był gdzieś sprowadzony z jakiegoś innego kraju.
Proszę, coś nowego. To absolutnie nie wiedziałem o tym, ale
Ja też się dokształcam, czytam dużo, jak robimy programy, także
ja się właśnie dokształciłem teraz, w tej chwili.
chociaż też, proszę Państwa, czasami popełniam gafy, słuchajcie, zdarzają się takie i czasami się dziwię, że jeszcze nikt mnie nie skrytykował w komentarzach, bo dwie takie poważne gafy walnąłem w przypadku VMAXa i w przypadku motocykla, o którym rozmawialiśmy, to była Yamaha Bulldog, ale to trzeba być naprawdę już dobrze zorientowanym na rynku motoryzacyjnym, żeby to wychwycić. Dobra, jedziemy dalej, czyli tak, hamulce,
A hejterzy będą szukać teraz. <laughs>
liczę na Was. <laughs> Dobra, czyli tak, układ hamulcowy już mamy. Hamulce poprawne, bardzo dobre, nie narzekasz. Oświetlenie?
Oświetlenie jak najbardziej fajne też. Nie, no nie jeżdżę dużo w nocy, ale te parę razy, co mi się zdarzyło, faktycznie nie narzekałem na nic. Super, naprawdę super. Nie ma się do czego w zasadzie przyczepić jak na razie.
Fajnie. Okej, dla mnie, nie wiem jak dla Ciebie, Michał, dla mnie bardzo istotną sprawą przy zakupie motocykla jest pojemność zbiorniku paliwa, ponieważ ja strasznie nie lubię podjeżdżać co 10 minut na stację benzynową. <laughs> Jak jest w tym przypadku?
No mam wrażenie, że z tych wszystkich motocykli, jak razem jeździliśmy, to ten jakby, może przez samą pojemność zbiornika, ale...
Zaraz, zaraz, uważaj, uważaj, poczekaj, przemyśl dwa razy to, co powiesz. <laughs>
Tak? <laughs> To nie wiem, może czegoś nie zauważyłem. No powiedzmy standardowo zbiornik jest 19 litrów. Podobno średnio ma palić 5,5 litra. No i tutaj muszę wszystkich przeprosić, bo nigdy nie zmierzyłem. Po prostu mijane mile cieszą mordeczkę jak trzeba, więc w zasadzie jest mi to obojętne, ile to pali. No chyba że dojdzie do dychy, no to wtedy już <laughs> będę musiał się...
Niektórzy mówią, że ich to nie interesuje, ile motocykl pali. Inaczej jest w przypadku samochodów, ponoć inaczej w przypadku motocykli, ale generalnie chodzi o zasięg. Zasięg chyba konkretny, prawda? 19 litrów.
19 litrów, tak, no spokojnie można sobie przejeżdżać, tym bardziej, że ta rezerwa też jest taka dosyć duża.
Podobno na tym baku do 400 km można zrobić. Nigdy nie jeżdżę tak do samego dna, więc trudno mi powiedzieć. Ale że naprawdę tu Was zawiodę, bo nie zmierzyłem nigdy spalania takiego stricte, jak to wygląda. Poza tym też zależy, z kim się jedzie, gdzie się jedzie i jak się jedzie.
I jak się jedzie.
Także no, spalanie jest bardzo, bardzo różne.
Zgadza się, wiele czynników na to wpływa. Dobrze, porozmawiamy sobie o sercu tego motocykla. Ja już na wstępie wspomniałem, że to nie jest ten słynny olejak, ten już jest schłodzony tutaj płynem.
Tak.
Jak silnik? Elastyczność tego silnika, moc, czy to jest, no powiedziałeś, że to jest naprawdę wystarczające, ale o elastyczności może silnika?
Słuchajcie, no to jest to, co właśnie mnie zaskoczyło po tym, jak przesiadłem się z Yamahy TDM, z 900, no wcześniej był tam Hornet, Kawasaki. No, różnica jest, najbardziej wyczuwalna jest, jak się jedzie z pasażerem. To jest jednak taki odpowiednik, że jeśli macie pasażera, to do 70-80 kg praktycznie ta waga jest niewyczuwalna na motocyklu. Jedzie się, jest bardzo dobrze wyważony, co też troszeczkę było denerwujące w poprzednich motocyklach, dlatego że jak pasażer usiadł sobie z tyłu, to jednak ten przód gdzieś tam trochę leciał w górę i to sterowanie nie było takiej przyczepności. A tutaj bardzo, bardzo fajnie jest wyważony, ten środek ciężkości jest dobrze rozłożony. No i
Czyli nawet jazda z pasażerem takim 70-80 kg nie stanowi tutaj żadnego problemu.
nie stanowi żadnego problemu. No i fajnie, bo nie trzeba wachlować za dużo tymi biegami, chociaż umówmy się, no wachlowanie biegami też nie jest złe, ale nawet jak czasem gdzieś tam człowiek przeoczy na wyjściu z zakrętu, że się nie zredukuje, to jednak i z tego wyższego biegu spokojnie można wkręcić się na porządną prędkość i bez duszenia się, bez jakichś takich większych problemów.
Czyli rozumiem, że tu też na tyle jest elastyczne, że na przykład powiedzmy jedziemy sobie 50 km na godzinę, bo tu jest sześciostopniowa skrzynia biegów, na szóstym biegu 50 km na godzinę nie ma w sumie, że tak powiem, takiego przymusu, że musimy redukować. Odkręcamy i on pięknie, bez żadnego szarpania płynie do przodu.
Tak, no oczywiście to nie będzie tak jak po redukcji na piątkę, czwórkę i odpał, bo troszeczkę będzie musiało się jednak...
Ale nie dusi się, nie ma tu czegoś takiego, że gdzieś tam przerywa, dusi się i tak.
Nie, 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 absolutnie nie. Skrzynia biegów jest naprawdę bardzo fajna. Bardzo dobrze wchodzą biegi, góra, dół, bez zacinania się. Także nie ma na co narzekać tutaj. W Yamaszce też nie miałem takich problemów, ale już Honda Hornet i Kawasaki poprzednie, faktycznie te skrzynie biegów nie były takie super precyzyjne.
Nie były tak precyzyjne.
Gdzieś tam się czasami potrafił przyblokować bieg. Ale być może to też było spowodowane może jakimś zużyciem, może nigdy nie wnikałem aż tak bardzo.
Dobra, Michał, powiedz mi, jak siedzisko, bo tutaj widzę sobie taki fajny pad założyłeś. <laughs> Taki troszeczkę jakbyś tu chciał coś wietrzyć, on jest taki żebrowany.
A, taki dziadkowy padzik, tak, no.
<laughs> Dobrze, to teraz może troszkę właśnie o siedzisku i o samej pozycji na tym motocyklu. Czy ona sprzyja długim dystansom, pokonywaniu długich dystansów, czy nie?
No powiem tak,
Czy raczej się męczysz, czy masz pozycję tutaj bardziej pochyloną, czy bardziej zrelaksowaną?
to jest właśnie gdzieś tak po środku, dlatego jest to całkiem takie, całkiem komfortowe dla kogoś, kto przesiada, kto nie chce sportem jeździć, bo jest jednak mało wygodnie, a turystyk też jeszcze jest ta sylwetka zbyt wyprostowana.
Mhm.
Jak ktoś jeszcze sobie chce tak zażyć trochę sportu i trochę turystyki, to to jest właśnie taki motocykl, właśnie, właśnie najfajniejszy.
Czyli możemy powiedzieć, że to jest bardzo kompaktowy motocykl. <laughs> I do turystyki, i do takiego troszeczkę odkręcania manetki gwałtownej.
Tak. Bardzo fajny jest w zakrętach. Tu właśnie miałem to powiedzieć, pewnie niektórzy się ze mną nie zgodzą, ale bardzo podobny w prowadzeniu jest do Horneta, mimo że Hornet był te prawie 30 kg lżejszy, to jednak w prowadzeniu, w zakrętach, jak dla mnie jest bardzo podobny. No i to mnie cieszy, bo tamten motocykl też naprawdę lubiłem, także to jest coś.
Tutaj może jeszcze dodamy dla niezorientowanych, że waga tego motocykla to jest około 200 chyba 25 kg, jeśli ja pamiętam, prawda?
Tak, coś takiego, około 225 kg. No to miałem pogadać coś o tym padzie pod dupkę.
O, tak, o tym takim dodatkowym tutaj <laughs> wynalazku.
Tak, no wiadomo, no nie wygląda to jakoś tam super hiper, nie, ale no troszkę jednak dupa szczypie po tych paruset kilometrach. No a ten pad żelowy pomaga trochę przewietrzyć 4 litery, także polecam.
<laughs> Czyli daje radę.
Nie będę podawał marki, bo nawet nie pamiętam marki, ale polecam taki kształt, takie coś sobie założyć.
Mhm.
Także fajnie jest naprawdę.
Proszę Państwa, ja powiem Wam szczerze, że miałem okazję się przewieźć kawałek tym motocyklem i powiem Wam, że faktycznie pozycja na tym motocyklu jest bardzo wygodna. Jak dla mnie, ja nie lubię motocykli sportowych, jakoś nigdy mnie one nie kręciły za bardzo. Jestem wielbicielem cruiserów, jak wiecie, chociaż teraz jeżdżę na zupełnie innym motocyklu, no ale to już inny temat. Ale powiem Wam, że tak, pozycja jest bardzo, bardzo wygodna i to, co wiesz Michał, to co mnie urzekło, jak siadłem na ten motocykl, ta lekkość prowadzenia tego motocykla. Naprawdę, byłem pod wielkim wrażeniem, jak lekko tym motocyklem się i fajnie manewruje.
No właśnie dlatego mówię, że najprawdopodobniej to jest spowodowane tym środkiem ciężkości, że on jest tak całkiem fajnie rozłożony i pozwala właśnie na takie i w zakrętach, i w zawracaniu. To jest taki motocykl właśnie, taki akurat.
Dobra.
Coś takiego, co
Okej, co z zawieszeniem? Wystarczające? Zadowalające?
Powiem tak, jeśli ktoś ma wrażliwy tyłek bardzo, jest twardawy ten tył dosyć faktycznie, ale jestem przyzwyczajony. No, nie jest to na pewno typowy turystyk, ale naprawdę jest wystarczający. No, nie szukałbym tu jakiś, chyba że ktoś chce zjeździć Europę albo na strzała robić 600-700 kilometrów naraz. No to szacun przede wszystkim dla takich osobników, ale...
A takich nie brakuje.
A takich nie brakuje, tak. No to wtedy to siedzenie może trochę boleć, tak. No może trochę boleć.
Słuchajcie, ja mam sam kolegę Marcina, który na XJR-ze przepędził ze środkowej Anglii na południe Francji, już nie pamiętam, chyba do Nicei oni jechali. Jeden dzień mu to zajęło, tam było chyba 1600 km. Jego żona na drugi dzień już nie chciała siadać na motocykl, także pozdrawiam Marcin, jeśli oglądasz.
No, potrzebowałbym armię masażystów po takim wypadzie, także też pozdrawiam i naprawdę
<laughs> Szacun. <laughs>
to jest naprawdę coś.
Okej, układ wydechowy, Michał, bo z tego co tutaj widzę, to masz założony nieoryginalny tłumik, to jest jakiś akcesoryjny, prawda? Wiemy już, że on pięknie brzmi, bo mieliśmy okazję już posłuchać troszkę na początku filmu. Zresztą za chwileczkę jeszcze Państwu wam pokażemy już tak bez podkładu żadnego muzycznego. Naprawdę brzmi świetnie. Ty go wymieniałeś, czy on już był wymieniony?
Nie, ja go wymieniłem, nie mogłem ścierpieć tego, co było założone w oryginale. Nawet córka zganiła mnie, powiedziała, żebym po prostu zrobił coś z tym tłumikiem, bo nie słyszę, jak podjeżdżam pod dom. <laughs>
Czyżby miała coś do ukrycia? <laughs>
Bardzo możliwe, tak. No tamten to jest po prostu jak komin z elektrociepłowni. No jest mega cichy, jeśli macie sąsiadów, którzy wkurzają się o byle gówno, bo im odpalacie pod oknami, to tamten polecam, faktycznie brzmi, no w zasadzie prawie nie brzmi, bo to nie ma żadnych decybeli. No. Nawet skuter, myślę, jest troszeczkę głośniejszy. Także jest naprawdę mega, jeśli ktoś lubi ciszę,
Słuchajcie. Michał, jeśli potrzymasz mikrofon, to ja pozwolę go Państwu przynieść i zaprezentować.
klimat.
<laughs>
Tak, wymyśliliśmy właśnie, że pokażemy, jak się prezentuje przy tym niestandardowym tłumiku. Patrzcie teraz, nadchodzi kolega z Panzerfaustem.
Jesteśmy gotowi na każdy konflikt zbrojny.
<laughs>
<laughs>
To jest tłumiczek właśnie standardowy z tego motocykla. No,
Tak wygląda oryginalny Suzuki. Słuchajcie, oryginalny. No faktycznie, powiem Ci, tak jak powiedziałeś, wygląda jak komin z elektrociepłowni.
mega, mega sprzęcior, no. No i to jeszcze może przekażę tutaj mikrofon. Pokażę Wam, żebyście mogli sobie porównać.
Jest dużo, dużo dłuższy, faktycznie.
Wygląda tak. Odchudzony o jakąś 1/3, no nie, chyba myślę, że połowę. Także, ale jestem teraz bardziej zadowolony, bo zamontowałem Delkiewicza. I no pięknie strzela, pięknie brzmi, no i pięknie wygląda.
Dokładnie, wygląda naprawdę dobrze i brzmi naprawdę dobrze.
No dobrze, moi kochani, ja myślę, że to chyba wszystko, o wszystkim żeśmy sobie powiedzieli, tak generalnie, prawda, Michał? Czy coś chciałbyś jeszcze tutaj dodać odnośnie tej maszynki?
No tak, na pewno sam motocykl wyglądałby trochę fajniej bez tego raka.
Bez tej podkładki na...
Tak, no ale wiadomo, no piwo, prawda, kiełbasa, no gdzieś to trzeba wsadzić tak jak jedziemy, no. <laughs> Także tutaj boksik jeszcze na to. I naprawdę, naprawdę polecam przede wszystkim tym, którzy lubią jeździć w parach. Jeśli często jeździcie z pasażerem, to naprawdę polecam mocno, bo nie brakuje mocy. Komfort jest naprawdę porządny. Jest na czym pojeździć.
Dobrze, Michał, to takie moje ostateczne już pytanie. Gdybyś miał ocenić ten motocykl w skali od 0 do 5, jaką dałbyś mu punktację?
To mnie zabiłeś teraz.
<laughs> Tylko mi nie mów, że 5, nie ma perfekcyjnych motocykli.
<laughs> Cóż ja mam powiedzieć?
<laughs>
Nie, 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 nie. 5, nie 5. Ale myślę, że bardzo, bardzo mocną czwórkę mógłbym tutaj mu dać.
Mu dać.
No to jest, myślę, że to będzie sprawiedliwe i myślę, że się na mnie nie obrazi. Ale
Nie, nie. To jest naprawdę, no, słuchajcie, to jest kultowy motor. No, co.
poza tym ja sam bym chciał mieć czwórkę w szkole. No. Nigdy nie miałem. <laughs>
Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, moi kochani, na koniec jeszcze takie ogłoszenie. Michał najprawdopodobniej ten motocykl będzie chciał sprzedać w przyszłym roku, prawda? Czyli już niebawem, bo mamy przecież grudzień.
No tak, tak.
Także jeśli się zdecyduje, to możecie do mnie napisać na Mleczną Drogę. Adres mailowy Państwu wyświetlę na końcu tego filmu. Ja Was po prostu skontaktuję z Michałem. Oczywiście, że mieszkacie w Wielkiej Brytanii, czy tam, no, obojętnie, Walia, Anglia, Wielkiej Brytanii, jak mieszkacie, możecie się ze mną skontaktować, jakoś Was tam skontaktuję z Michałem i
Ale tak na serio to mam nadzieję, że jeszcze jednak z chłopakami zrobię jakiś duży, duży wyjazd na tym.
Czyli to będzie druga połowa przyszłego roku.
Bardzo prawdopodobne.
W czerwcu, słuchajcie, długa podróż nas czeka, parę tysięcy kilometrów. Bądźcie z nami na Mlecznej Drodze, na pewno z tego będzie jakiś tam reportaż. Moi kochani, jeszcze jedna rzecz. Bardzo ważna. Jeśli mieszkacie w Wielkiej Brytanii i macie jakiś fajny motocykl, o którym chcielibyście opowiedzieć innym widzom, to również piszcie do mnie na adres mailowy. Przyjadę do Was w pojedynkę bądź z moimi kolegami. Jeżeli będzie fajna pogoda, a Wy będziecie mieć czas, to też pokażecie nam swoje fajne okolice, bo Anglia, Walia to naprawdę bardzo fajna kraina. Jest tu co pokazywać widzom z Polski. Także <laughs> gdzie tam?
Polecam, profesjonalista, wszystko wam powie.
<laughs> Także thank you very much. <laughs> Tak, słuchajcie, no mamy dzisiaj który? 4 grudnia?
No tak jakoś, niech policzę, 2 grudnia, 5, tak.
I proszę, w Anglii ludzie jeżdżą na rowerach, na motocyklach, niektórzy.
Tak, to będzie 4 grudnia.
<laughs>
Niektórzy tak, ci na rowerach mają lepiej, bo mają cieplej trochę.
Zdecydowanie. Dobrze, moi drodzy. Słuchajcie, dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiamy Was serdecznie.
Pozdrawiam serdecznie również i mam nadzieję do zobaczenia za niedługo.
Oczywiście w nowych odcinkach Mlecznej Drogi. Trzymajcie się.
Do siego roku.
Cześć! <laughs>
<laughs>
Cały adres należy wpisać z małej litery.